Cześć, witam Cię na kanale Fotografia jest Fajna. Dzisiaj chciałem Ci zaprezentować takie zdjęcie. Zdjęcie już jesienne, bo to jest październik, jak spojrzałem na zdjęcie. Zdjęcie bardzo stare. Zdjęcie, które zrobiłem w 2010 roku. Robiliśmy wtedy jakiś plener fotograficzny, czyli Dorota organizowała jakiś plener fotograficzny i to jest przy okazji tego pleneru. To jest tak, że był zaplanowany wcześniej, więc pojechaliśmy, a pogoda była do niczego. Całkowicie do niczego. Rano się piło, później się trochę rozpogodziło, czyli przestało padać. To zdjęcie, jak sprawdzałem, bo ja myślałem na początku, jak spojrzałem zdjęcie, że ono zostało rano zrobione. Nie, ono zostało zrobione o 12:20. Dobrze patrzę? Tak. Nie, 12:08. O 12:08, czyli w samo południe, ale w związku z tym, że tam było pochmurnie, to to samo południe to nie miało żadnego znaczenia, większego znaczenia nie miało do tego, żeby jakieś kontrasty się porobiły ostre. Nie, robiły się, ponieważ żeby coś uzyskać, trzeba było nad tym naprawdę popracować, żeby zrobić jakieś zdjęcie. Raz popracować w myśli, w głowie, szukając czegoś. Ja w pewnym momencie się skupiłem na harmonii. Bo jeśli nie wiesz, co zrobić, to zacznij robić harmonię. Harmonię, czyli równowagę, żeby tu mi coś grało, żeby jakieś wychodziły, odrzucanie zbędnych elementów, dlatego tam nie ma drugiego brzegu w ogóle, nie widać. Znaczy on pewnie był widoczny, natomiast ja go specjalnie opuściłem, ominąłem, wykorzystując to, że ta woda się praktycznie po tym nie ruszała w ogóle, mimo że to jest narew, czyli teoretycznie powinna płynąć, ale tu nic nie widać. Tam ona może gdzieś dalej płynie, ale tutaj to nie, tutaj zostaje przy tych łódkach. W związku z tym to wszystko weszło takie było martwe i spokojne. Tyle tylko, że jak zrobiłem zdjęcie, stwierdziłem, nie, to nie wyjdzie. Nie wyjdzie, ponieważ mimo wszystko mając tu tą szarość jasną i czarne, ciemne wnętrza łodzi, to się nie uda. Uczciwie, to jest HDR. Bo to dało mi możliwość wyciągnięcia tego, co jest w cieniach. Znaczy, jak zrobić HDR? Już dzisiaj zapraszam Cię na czwartkowy film. Tam będzie o HDR-ach, jak zrobić dobrze naświetlony, poprawny, ostry HDR. I takie zdjęcie, które nie wygląda, które można wziąć, pomylić się i pomyśleć, znaczy pomylić się, no, Wziąć, pomyśleć, że to jest takie naturalnie zrobione zdjęcie, ale czasami to nie jest to, że to jest oszukane zdjęcie. Znaczy ja nie uważam, żeby HDR-y były oszukanymi zdjęciami, po prostu są zdjęcia o trudniejszym sposobie wykonania. <laughs> Ciekawe, natomiast jest to cały czas zdjęcie. Moja komórka robi piękne HDR-y, biorę, podnoszę i co, to nie jest zdjęcie? Nie jest zdjęcie. W związku z tym to zdjęcie, znaczy to jest, może parametry techniczne tego zdjęcia powiem. Canon 350D, takim robiłem wtedy zdjęcie, z obiektywem Canon 10-22, który nie był jakiś wybitny, ale do APS-C wtedy, znaczy i nadal dzisiaj nic lepszego nie było, szerokokątnego, a ja lubię szerokokątne obiektywy, chociaż tu jest ogniskowa 22, użyta jest tak mało, mało szerokokątny, ale ja kocham szerokokątne obiektywy. Czasy. Czas środkowego zdjęcia to jest 1,60, jest czułość ISO 200, 1,60 przysłona 9. I później oczywiście obróbka w komputerze, żeby to złożyć. Nie powiem, w jakim programie to było zrobione, bo nie pamiętam. Mogłem robić to w Photoshopie, a mogłem robić to w jakimś innym. Jaki Ci polecam program do obróbki HDR? W czwartek. Także warto w każdej pogodzie robić zdjęcia, ale warto też mieć pewną technikę, która pozwoli Ci zrobić ciekawe zdjęcia od tego, żeby w każdych warunkach, w jakie Ci się trafią. Także zapraszam Cię na czwartkowy film i na inne filmy tak samo. Dziękuję Ci i do zobaczenia. Cześć.